A zaczynamy, proszę Państwa, od pieniędzy. Otóż na stronach sejmowych pojawiły się w końcu oświadczenia majątkowe posłów. Jest tam oświadczenie, zaczynamy od człowieka po mojej prawej stronie, Sławomira Mentzena. I proszę Państwa, czytamy w tym oświadczeniu, panie pośle, że ma pan bitcoiny warte niemal 5 milionów złotych, dwa domy, oszczędności powyżej miliona złotych oraz udziały w firmach w wysokości około 40 milionów złotych, jeśli dobrze wszystko przeczytałem. Sporo jak na młody wiek. Jak dochodzi się do takich pieniędzy? Proszę powiedzieć być może naszym młodym widzom, którzy chcieliby tyle zarabiać.
Wielokrotnie powtarzałem, że do majątku dochodzi się oszczędnością, pracowitością i przedsiębiorczością i też staram się to na co dzień robić. Natomiast jest bardzo ważna sprawa. Te bitcoiny, które ja posiadam, to na nich zarobiłem pieniądze tylko i wyłącznie dlatego, że nie słuchałem polityków, nie słuchałem Komisji Nadzoru Finansowego, która od 10 lat ostrzegała wszystkich, żeby nie inwestować w kryptowaluty, która zachęcała banki do tego, żeby zamykać konta bankowe osobom posiadającym kryptowaluty. I nie słuchałem tych wszystkich ludzi, tylko dlatego na tym zarobiłem. A gdybym te pieniądze wtedy, 10 lat temu, kiedy kupiłem bitcoiny, zainwestował w zarządzane najpierw przez platformersów, a potem pisowców spółki Skarbu Państwa, to bym pieniądze stracił. Dlatego wielki apel do państwa, jak chcecie zarobić pieniądze, to nie słuchajcie polityków.
Ale teraz pan jest politykiem, więc mają pana słuchać, <laughs> czy nie? Bo się zastanawiam.
Co ze mnie za polityk, panie redaktorze? Co ze
Ale
No jak to jest pan
mnie za polityk?
szczery jest przynajmniej, ale szczery jest, trzeba to docenić, panie redaktorze.
posłem? To jeszcze jedno pytanie. Mówi się, że pieniądze szczęścia nie dają. Jak jest w pańskim przypadku?
Oczywiście, że szczęście przede wszystkim daje rodzina, żona, dzieci, pieniądze są wtórne.
Obok pana siedzi minister, były minister rządu Prawa i Sprawiedliwości. Jak spojrzę na jego oświadczenie i porównam pańskie i pana ministra, no to jest niebo a ziemia. Właściwie we wszystkich rubrykach dotyczących nieruchomości, wielkich pieniędzy nie dotyczy, nie dotyczy, nie dotyczy.
Nie dotyczy.
Tak, proszę państwa, wyglądają oświadczenia obu panów. Po prawej stronie oświadczenia pana posła Mentzena, po lewej oświadczenie pana ministra Schreibera. Dlaczego tak mało pan zarobił w swoim życiu? Różnica między wami to jest chyba tylko rok. Jest pan rok młodszy od pana posła Mentzena.
Panie redaktorze, ale przepraszam bardzo, no ale ja ani nie mam jakiegoś fetyszu przeglądania innych oświadczeń majątkowych, ani nie mam jakiegoś takiego problemu z tym, że są ludzie, którzy zarobili, jeżeli zarobili je uczciwie, duże pieniądze. Chwała im, jeżeli byli w stanie.
Pan zaoszczędził 50 tysięcy.
No dobrze, panie redaktorze, ale jakby jakie to ma znaczenie?
Ale ja nie mówię to w ramach zarzutu.
Znaczy to jest coś złego, karygodnego?
Chodzi o to, że opinia publiczna powinna wiedzieć, ile zarabiają politycy, ile mają.
No to opinia publiczna o tym wie. Moi wyborcy też sobie zdają myślę, że z tego sprawę i najwidoczniej uznali, że nie ma z tym żadnego problemu. Natomiast wie pan, no problem jest wówczas i po to są te oświadczenia majątkowe, by kontrolować, czy ktoś się nielegalnie wzbogacił na tym, że pełni funkcję publiczną, że ktoś na przykład wydaje znacznie więcej niż zarabia, a nie ma żadnych oszczędności. No to po to są te oświadczenia i dlatego swego czasu Prawo
W tym przypadku jest pan czysty jak łza.
i Sprawiedliwość o to walczyło. Tak, no nie mam tutaj żadnej wątpliwości, żeby mnie czekały jakiekolwiek problemy. A
Ale naprawdę nie ma pan mieszkania, domu?
nie jestem właścicielem mieszkania ani domu.
Okej. Jest z nami pan poseł Mirosław Suchoń. No tu już nie jest tak czysto jak w przypadku pana ministra Schreibera, ale oczywiście mówię o rubrykach. Ma pan 230 tysięcy złotych oszczędności, dom o wartości 750 tysięcy, dwa samochody marki Renault i kredyt hipoteczny około 260 tysięcy. Majątek, no, jeśli chodzi o porównanie z innymi posłami, średni.
No tak, są też oszczędności, czyli jednak jest takie gospodarskie podejście do tego, co się zarabia. I natomiast rzeczywiście problem polega na tym, że poza taką pracą parlamentarną ci parlamentarzyści, którzy są zaangażowani, no nie wykonują żadnej innej pracy. W związku z tym no, trudno tutaj mówić o jakiejś formie dodatkowego wynagrodzenia czy coś takiego. Natomiast myślę,
Pracując jako poseł pan stracił?
no to jest jakby każda odpowiedź w tym programie będzie niewłaściwa.
Ale ja poproszę o tą szczerą odpowiedź.
<laughs> Natomiast na pewno praca poselska, jeżeli człowiek jest zaangażowany w pracę poselską, nie pozwala na to, żeby prowadzić jakieś inne aktywności, które mogłyby być.
Czyli jako parlamentarzysta nie zarobi się kokosów w Polsce.
No to nawet nie o to chodzi, bo praca parlamentarzysty to jest też służba tak naprawdę, więc tutaj nie chodzi o to, żeby zarabiać, nie chodzi o to, żeby gromadzić majątek, chodzi o to, żeby coś dobrego zrobić dla kolejnych pokoleń, dla moich dzieci, które mam i które chciałbym, żeby żyły w lepszym świecie. Natomiast, panie redaktorze, myślę, że to jest troszeczkę szerszy problem, ponieważ umyka nam tu cała duża sfera tych majątków, które zostały podzielone. Na przykład tak jak w przypadku premiera Morawieckiego, co do którego nie mamy żadnych informacji takich realnych, prawdziwych, jakim dysponuje majątkiem, w jaki sposób ten majątek został zgromadzony, bo przecież jest rozdzielność majątkowa, która została dokonana w momencie, kiedy okazywało się, że to będzie informacja, która może być dostępna publicznie. Więc tak naprawdę to nie chodzi o zarobki, nie chodzi, to ważne jest to, żebyśmy jako obywatele mieli pewność, że ten majątek został zgromadzony w sposób legalny.
A w przypadku takim, jaki na przykład jest w przypadku premiera Morawieckiego, gdzie ten majątek został podzielony, no tutaj nie mamy żadnej pewności, że to wszystko zostało w sposób prawdziwy, legalny, zgodny z prawem, uczciwy przede wszystkim zgromadzony.
Ale nie, ale o czym pan mówi? Znaczy pan teraz opowiada, no jakby kompletne, kompletne bzdury pan opowiada.
Nie, ja mówię o konkretnych sprawach. Miała być jawność majątków, cały czas czekamy na tę jawność.
Wie pan, drogi, drogi panie, tak krótko, to znaczy, no to akurat nie ma żadnego znaczenia, bo wszyscy wiedzieli, z jakim majątkiem zaczyna w tym momencie, kiedy pełni funkcję publiczną.
Minister Schreiber ad vocem, krótko.
I to wzbogacenie ewentualnie, to w jaki sposób można te oświadczenia majątkowe wykorzystać do zbadania tego, o czym pan mówi, dotyczy okresu, w którym dany polityk pełni funkcję publiczną.
A czyli wcześniej mógł być nieuczciwy, tak?
Ona nam nie daje... Nie, proszę pana, znaczy, czy pan jest, ale czy pan sam siebie słucha?
No to gratuluję dobrego samopoczucia. Ja słucham tego, co pan mówi.
To znaczy, co z wiadomości o jakimkolwiek oświadczeniu majątkowym na starcie pracy publicznej może wynikać, co pan jest w stanie ocenić, czy ktoś jest uczciwy, czy nieuczciwy. Oczywiście, że wtedy także, no od tego jest skarbówka, wiadomo, że każdy polityk, który jest w stopniu większym kontrolowany także przez Centralne Biuro Antykorupcyjne, które zdaje się, że wy chcecie skasować, więc niech pan nie opowiada takich godnych kawałków.
Dobrze, panie ministrze, teraz przechodzę na moją lewą stronę. Tutaj państwo senatorowie, pani marszałek i pan marszałek, senatorowie. Nie mogłem znaleźć, bo jakiś problem jest z systemem informatycznym, jeśli chodzi o Senat, waszych oświadczeń, ale może sami się pochwalicie, pani marszałek, jak to jest z pani majątkiem?
Akurat w naszych przypadkach jest o tyle łatwo, że byliśmy posłami w poprzedniej kadencji i na koniec kadencji składaliśmy oświadczenia majątkowe, więc nasze najświeższe oświadczenia mają chyba 2 miesiące,
No tak, to one nie wnoszą nic nowego, nie ma, wszystko jest jawne.
więc nic się nie zmieniło.
Nic się nie zmieniło. Czy zyskaliście czy straciliście?
Troszeczkę musieliśmy stracić, ponieważ była kampania wyborcza, więc
Kampania.
Nazwijmy to inwestycją.
ona tak zawsze trochę kosztuje przecież.
Skoro nie możemy zaprezentować w tym momencie waszych oświadczeń, to zapytam o oświadczenia waszych liderów. Szef Platformy Obywatelskiej Donald Tusk zadeklarował około 1 300 000 oszczędności, ale też czytamy w oświadczeniu, nie posiada żadnej nieruchomości. Co to znaczy? Nie ma domu, nie ma mieszkania?
Nie. To oznacza to, co oznacza. To znaczy, że nie mieszka, nie jest właścicielem mieszkania, w którym mieszka. Wydaje mi się, że właścicielem jest małżonka.
Czyli przepisał, tak jak premier Morawiecki, część majątku na żonę.
Tylko to była inna sytuacja, dlatego że czas był też inny. Wracał Premier Mateusz Morawiecki przed wejściem do polityki rozdzielił swój majątek. To było w 2013 albo 2014 roku na początku.
Nie, nie, a ten był cały czas w polityce i wtedy jak wyskoczył do Brukseli i nie musiał składać oświadczeń, prawda?
I od początku, ale dlaczego mi pan przeszkadza? Jeszcze nie zdążyłem niczego powiedzieć.
Pan marszałek Schetyna.
Ale jak chce pan, to ja jestem gotowy tutaj do takiej rozmowy. I dlatego to jest, znaczy przed wejściem do polityki rozdzielił majątki i dużo o tym było.
Proszę.
Ale no właśnie, panie marszałku, mówiąc wprost, czy coś złego jest w tym, że ktoś przepisuje majątek na żonę, najbliższą sobie osobę?
Natomiast nie jest nic złego, jeżeli w drugim zdaniu tego stwierdzenia mówimy, majątek małżonek czy małżonków polityków musi być jawny. I to było częścią bardzo poważnej debaty, która się odbyła w kampanii wyborczej w 2018 roku. Ja pamiętam, że myśmy zgłosili taki projekt ustawy i w Słupsku, pamiętam jak dziś, Jarosław Kaczyński odpowiedział nie tylko współmałżonkowie, ale także dzieci, rodzice, rodzeństwo.
I powstała ustawa.
Powstała ustawa po to, żeby po prostu wywrócić ten pomysł ujawnienia majątków finansowych rodzin polityków, czy małżonków, współmałżonków polityków, wywrócić.
No bo prezydent odesłał tą ustawę do Trybunału.
No tak, ale po to, żeby i Trybunał się nią nie zajął, <laughs> zajął się po półtora roku.
Ale myśli pan, że to była ustawka?
Oczywiście, że tak. Znaczy nie mam żadnego...
Ustawka PiSu z prezydentem?
Nie, była taka sytuacja, pamiętam to w kampanii wyborczej, pamiętam tę deklarację prezesa Kaczyńskiego, absolutnie przygotowaną. Jeżeli byłaby dobra wola z waszej strony, mówiliśmy o tym od początku, to trzeba było po prostu przyjąć ten projekt, zrobić go wspólnym, ale to wtedy by załatwiło sprawę. A dzisiaj jest taka sytuacja, że uciekaliście z majątkami przez tę ostatnią kadencję i teraz po prostu <laughs> mogę jedno powiedzieć, że większość parlamentarna w najbliższym z możliwych posiedzeń złoży ten wniosek i przegłosujemy go w Sejmie i współmałżonkowie będą musieli ujawniać swoje walory majątkowe.
Świetnie, świetnie. To w takim razie składajcie. Ja przypominam, że za tamtym projektem także głosowałem, o którym mówi pan senator. Natomiast różnica cała, jeżeli tak naprawdę chcemy o tym rozmawiać, między Tuskiem i Morawieckim jest taka, że jeden uciekł z Polski do Brukseli, z pracy dla Polski po duże pieniądze do Brukseli, a drugi zrezygnował z dużych pieniędzy, które zarabiał w biznesie, by pracować dla Polski. I pan całą resztę to opowiada. Co to
Co to znaczy uciekł?
znaczy, że Donald Tusk zachował się tutaj dobrze, że co, że nie musząc składać oświadczenia majątkowego,
Ale będzie wnioskodawcą tego.
będąc cały czas politykiem, tylko że już nie premierem, a a szefem Rady Europejskiej. Wtedy dokonał tego przepisania majątku i pan twierdzi, że to jest doskonała
Kto będzie wnioskodawcą ujawnienia?
Ad vocem marszałek
robota, no to gratuluję, to gratuluję.
Ale to znaczy, to jest właśnie obracanie kota ogonem.
Schetyna, krótko.
Znaczy, to w tym jesteście najlepsi. To jest znaczy, złodziej krzyczy łapać złodzieja. I to jest zawsze w waszym, jak się z wami rozmawia. Zobaczymy, czy podpiszecie, jak będziecie głosować za tym projektem i czy podpiszecie wniosek o błyskawiczne...
Proszę pana, ja nie wiem, co wy
Ten projekt będzie...
Będzie.
zawrzecie w tym projekcie, bo może tak jak w mrożeniu cen prądu
Ale znaczy założymy to, co zrobiliśmy 5 lat temu. Nie, to co 5 lat temu.
Sekundę, panie ministrze.
lobbystyczną ustawę włożycie.
Ale 5 lat temu pisaliśmy współmałżonkowie, po prostu.
Panie marszałku, kiedy ten projekt się pojawi?
Ja myślę, że na początku roku, zaraz po przyjęciu budżetu, to jest coś oczywistego i to jest nasze zobowiązanie wyborcze.
Czyli o jawności majątku żon polityków.
Współmałżonków polityków.
Ale dzieci też, czy nie?
Nie, uważam, że to, co przy tej opinii Trybunału Konstytucyjnego, poważnie go trzeba wziąć pod uwagę, żeby po prostu nie było pretekstu do odrzucenia tego projektu.
Pani marszałek, czy Lewica poprze ten projekt, o którym mówi pan marszałek Schetyna?
Tak, oczywiście. My uważamy, że majątki polityków i ich małżonków powinny być jawne, bo takie są fakty. Dzisiaj wykorzystuje się przepisywanie tych majątków po to, żeby ukrywać prawdziwe dochody.
Czyli majątek pani męża będzie ujawniony?
Mój mąż będzie musiał jakoś z tym żyć.